Ojej, wyspany piesek. Wyspany tyle czasu. Tyle czasu sama, biedna. Już idziemy zaraz. Już idziemy. No chopka, no chodź, no chopkaj. Co? Nie cieszysz się aż tak? Nie cieszysz się aż tak? No chodź. <laughs> A kto tego łapką? Poczekaj, poczekaj. Ajej, ale łapką grabi. Co ty tak łapiesz? Muchy czy co? Ale łapką, ale macha łapką. Ale, awsia, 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 awsia. Ten nasz piesio, ten nasz piesio, piesio. Tyle godzin sama, tyle godzin sama, tyle godzin sama. Tyle godzin sama, tyle godzin sama, tyle godzin sama, tyle godzin sama. Ajej, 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 ajej. Ach, jak się cieszę. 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 Ten ogon się cieszy. Ten ogon się cieszy. Ogon się cieszy. Tak, gdzie ja byłem? Gdzie ja byłem? Tak. I jutro też albo pojedziesz ze mną. Pan jeździ na szkolenie. Jedzie na szkolenie, tak? Na szkolenie będzie się szkolił, tak. No, to co? Możemy już iść zaraz, tak? Możemy zaraz iść na spacerin, na spacerin, na spacerin, na spacerin, na spacerin. Na spacerin, kochana nasza morda to, kochana nasza morda. Nasza morda. Wyglądasz jak muminek. Jak muminek wyglądasz. Jak wyglądasz jak muminek. Ech, ty, kochana ty. No, to co? Spacerin. Spacerin, spacerin, tak? Wyspał się pies po tych wszystkich wycieczkach? Wyspał się? No. Ajej. Ajej.